Witam na moim kanale GamesMuseum. E, Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić takiej małej perełce, grze bez zapowiadanej, grze, która nie była szumnie zapowiadana, jak to mają z reguły, jak to się ma z reguły przy grach wysokobudżetowych. Jest to gierka Northgard. Zaskoczyła mnie swoją innowacyjnością, czy powiedzmy, że korzystała z dobrych wzorców i wykorzystała ich w pełni ich możliwości, jak na, swo- jak na swoje własne możliwości oczywiście, rzecz jasna. Gdyż nie jest to produkcja wysokiej klasy, że tak powiem, z super grafiką, super dźwiękiem i tak dalej. Jednak jest bardzo przyjemnie wykonana, miła dla oka, bardzo miła dla ucha. No i nie odstająca od tych naprawdę dobrych produkcji i, i wciągająca. Spędziłem przy tej grze raptem prawie trzysta godzin. Jest to gra naprawdę relaksująca. Gra po prostu swoim gameplayem potrafi relaksować. Jeżeli macie jakiś po prostu ciężki nawet jakiś dzień, coś was wkurzy, ta gra potrafi zrelaksować jak mało, mało inna. Po prostu nie jest to praca po pracy, tylko jest to czysta przyjemność. Rozgrywka w tej grze jest czystą przyjemnością. Ale zanim zacznę tej grze więcej słodzić, powiem też, co mnie zirytowało. Wersje konsolowe przez długi, długi czas nie były dobrze spatchowane. I po prostu były takie problemy, że nie potrafiłem ukończyć ostatniej kampanii. Save and i load po prostu był, że tak powiem, load, odczytywanie tej misji w jakimś tam etapie, dalszym już, ostatniej misji, zwłaszcza ostatniej, był niemożliwy. Gra po prostu się wieszała, robiła, wystawiała moją cierpliwość na próby. No i to był taki problem, dla którego tą grę odstawiłem na dłuższy czas, no nie? I ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o wersję konsolowe, liczyłem na to, że twórcy pokuszą się w końcu i wydadzą wszystkie dodatki, jakie wydali na wersji, na wersji P C, czyli dodatkową kampanię i pozostałe klany. No niestety, przy dodaniu trzech klanów w wersji konsolowych więcej już nic się nie pokuszono, przynajmniej na wersji PlayStation cztery. Nic, niczego więcej się nie doczekałem. Biłem całą platynę, czekałem na te dodatki, czekałem na tę kampanię, cokolwiek, żeby dłużej móc pograć, zrelaksować przy grze. No, nie dane mi to było. Niestety bardzo brzydko zachowali się twórcy w tym przypadku, że olali wersję konsolową, którą też tak długo naprawiali, ale w końcu naprawili. Po, po którymś tam czasie dosta- wyszła ta łatka, umożliwiła mi to skończenie ostatniej misji, więc zebrałem się za grę, no i wbiłem całą platynę. No powiem, to była przyjemność.
Dlaczego dopiero teraz robię filmik? No bo zebrałem wszystkie te wydania fizyczne, jakie chciałem zebrać, jeżeli chodzi o tą grę. Wcześniej no, nie kupiłem tego, nie wiedziałem w ogóle, co to jest za gra, widziałem to w sklepach, ale nie orientowałem się za bardzo, że ta gra jest tak dobra. Klonów podobnych do tam Settlers czy Age of Empires to wychodziło i przeważnie te gry były takie, no, odrzucałem je po kilku minutach, ale ta gra, tą grę naprawdę polecam wszystkim. Northgard w wersji P C, wydanej w polskiej dystrybucji. Nie wiem, jak tam za granicą to wygląda, no ale wiadomo, jest tylko płytka, jest tu jeszcze płytka, nie jest tam jakiś tylko kod, jest tu płytka, pewnie danych pobierającej z samej płytki nie, wie, nie za wiele wyjdzie z tej instalacji, no ale jest to wydanie, obecnie jest to unikat, nakłady fizycznych wydań są naprawdę niskie, więc jak ktoś naprawdę długo będzie czekał, to już w ogóle tego nie kupi, ewentualnie kupi jakieś tam puste pudełko, no i tyle, tyle mu się, tyle mu się trafi. Co w tej grze bardzo mi się spodobało właśnie, to, że zima ma wpływ, ogromny, ogromny wpływ na rozgrywkę. Możemy w czasie zimy stracić wszystko. Jeżeli nie zbierzemy surowców w czasie lata, stracimy wszystko w czasie zimy. Jeżeli przyjdzie jakaś tam naprawdę mocna zima, zawierucha i tak dalej, stracimy wszystko. Dlatego właśnie ta gra właśnie ma, ma też swoją innowacyjność pod tym względem. Również w tej grze liczy się każda para rąk. Nie tak jak w innych tych strategiach, że możemy sobie wystawić tego, kupić tego robotnika, cokolwiek. Nie. Oni jest, przyciągamy ich do naszego klanu, jeżeli zwiększamy szczęście naszej populacji. Więc wszystko musimy inwestować coś, co zwiększa szczęście, zadowolenie po prostu z nas jako gospodarza ich. I wtedy dostajemy tę nową parę do rąk. Im więcej ich mamy, tym wszystko to wymaga większego nakładu z pra- naszej pracy, żeby przyciągnąć kolejnego członka. A niestety tutaj każda para rąk się liczy. Jeżeli stracimy za dużo wojaków, możemy przegrać nawet walkę. Jeżeli jak, jaka wygląda nasza armia? A nasza armia to jest raptem nasz wódz i sześciu, siedmiu wojowników, to jest wszystko. I każdy musimy sterować oddzielnie, że tak powiem, to jest bardzo ważne, żeby ich nie tracić praktycznie w ogóle w czasie bitwy. Bo jak stracimy ich wszystkich, to okaże się, że przegraliśmy, zwyczajnie przegraliśmy. W tej grze naprawdę trzeba być ostrożnym pod każdym względem, ale naprawdę jest to bardzo dobra gra. Szczególnie zrelaksowałem się grając z komputerem, bo tutaj mówię o graniu z komputerem, musiałem rozegrać te dwieście pięćdziesiąt tam chyba misji pojedynczych, no i sprawdziłem się wszędzie na różnych tych mapach, w czasie grania z komputera różnego rodzaju ustawiałem sobie poziomy trudności. Naprawdę na wyższy poziom trudności komputer bardzo dobrze reaguje. Na easy jest naprawdę easy, ale na hard jest już naprawdę hard. Bardzo dobrze reaguje na, na nasze poczynania, więc nie jest tak, nie stoi jak słup soli, nic nie robiąc, tylko naprawdę już dobrze, bardzo fajna jest wymagająca rozgrywka. Także naprawdę polecam. Kolejną edycją, jaką kupiłem, jest wersja na PlayStation, którą zamówiłem z tego sklepu, gdzie wydawali, wydali tą kolekcjonerkę.
Jest tutaj to, wersja na PlayStation, wersja na Xbox, na Switch. To jest praktycznie to samo, niczym się to nie różni. Po prostu tylko tyle, że jest tu napisane Switch, tu jest Xbox, więc nie było sensu na tego kupować. Gdyby te wydania były, różniły się między sobą nie kolorem, tylko tutaj na górze paska, tylko różniły się między sobą może nawet okładką, różniły się zawartością, to może bym się postarał na to wydać jakieś pieniądze, ale w tym przypadku wystarczyło mi to, co mam. Kosztowało to raptem pięćdziesiąt tam euro. To nawet to wydanie nawet drogie jakieś szczególnie nie było. Sama gra na PlayStation Store to było też parę tam złotych. To nie było, to nie jest jakaś droga gra, więc nie mogę narzekać na jakąś ogromną inwestycję z mojej strony. Co polecam w tej grze? Na pewno też to jest soundtrack. Kupiłem winyl, znalazłem. Jakiś tam, jakiś tam sklep wydał ten winyl, już nie pamiętam nawet. Klepałem w internecie i znalazłem. Winyl jest podobnie, ma, ma ładną okładkę z przodu, z tyłu. Mamy wszystkie te utwory. Utwory są naprawdę relaksujące, bardzo mi-, muzyka bardzo fajnie wpada w ucho, także naprawdę polecam sobie posłuchać, zrelaksować się. Naprawdę bar-, bardzo, bardzo, bardzo fajne, zas-, bardzo miłe zaskoczenie ogólnie rzecz biorąc z ich strony, że wydali tą grę w... i zrobili ją, odwalili dobry kawał dobrej roboty, naprawdę dobrej roboty, bo tych strategii wychodzi sporo, ale większość z nich nie przyciąga niczym, większość nie przyciąga niczym, a wręcz potrafi zawieść, więc ostatnio niewiele gram w strategię. Włączam, jeżeli włączam, to już głównie te stare klasyki. A ta jest dla mnie bardzo dobrym, zasko-, bardzo miłym zaskoczeniem, więc naprawdę polecam. No i co jeszcze kupiłem w ramach tej całej serii Northgard? To jest planszówka. Kolega mi ją polecił, żebym sobie ją zafundował. Jest to wydanie polskie. No, z mojego punktu kolekcjonera i mieszkańca kraju to jest najlepsza opcja kupić w własnym języku. Pewnie oczywiście jestem tego pewien, w innych krajach też się ukazało, w jakim to nie mam pojęcia, ale koledzy mi ją lubiący planszówki polecali. Mówili, że planszówka sama sobie jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Więc stwierdziłem, dlaczego nie. Też niewiele nie kosztowała. Raptem dwieście złotych, więc to nie był jakiś ogromny wydatek. Soundtrack zapłaciłem, za soundtrack zapłaciłem jakieś dwadzieścia pięć euro. Więc to też nie był jakiś pieniądz za to. Powiedzmy nawet pięćdziesiąt euro. Więc plus tam gra sama i polskie wydanie jeszcze za sto złotych, czy tam to dwadzieścia, dwadzieścia pięć euro, coś w tym stylu. To jest tam. Nie, nie jest aż tak duży wydatek, jak za tyle fajn-, taką fajną grę z fajnymi dodatkami, bo naprawdę można wydać tysiąc złotych czy tysiąc pięćset, czyli te tam czterysta euro za jakąś grę, która będzie kosztowała na, która będzie kosztowała krocie, a nie da nam żadnej satysfakcji po prostu jaka gra i po prostu będziemy zawiedzeni całą tą naszą inwestycją. Tutaj w tym wypadku Przy takim nakładzie, przy takim nakładzie naprawdę nie jestem zawiedziony niczym. I planszówka bardzo dobra, bo kolega mi to pokazał, z czym to się je, że tak powiem. Jak się to zagrywa, naprawdę bardzo fajna. Soundtrack słyszałem w grze wielokrotnie, więc przy trzystu godzinach praktycznie go znałem na pamięć. Muzyka naprawdę wpadająca w ucho, można się, nie zawiodłem się niczym w przypadku tej gry. No poza konsolową wersją, która była naprawdę spaprana na samym początku. Musiałem czekać przez prawie rok, zanim to naprawili i mogłem tą grę skończyć na hardzie. Tam na, o ile na easy istnieje problemu, tak na hardzie już takie malutkie problemy są. No i ten brak y, kampanii dodatkowej tych pozostałych klanów na konsoli, przynajmniej PlayStation cztery, zawiodło mnie niezmiernie, więc pomimo tych plusów jest ten ogromny minus. No, będę musiał zagrać w końcu na pececie, bo też ją kupiłem kiedyś na peceta i... ale grałem jako gracz konsolowy, bardziej konsolowy, że tak powiem, bo wolę jednak zagrać sobie z padem, gdzie mam już całą listę moich znajomych, jeżeli z kimś mogę zagrać, aniżeli kupować tą grę i mieć ileś platform zainstalowanych na pececie i na każdej platformie po prostu inny rodzaj gier, czy tam inni znajomi. No nie, ja po prostu już to lub nie chciałem się bawić. Dlatego przyczyniłem się do jednej platformy, która stała się, że tak powiem, moją ulubioną. Właśnie dzięki temu. O Xboxa trochę odszedłem ze względu na to, że przestali się, że tak powiem, bawić aż tak ekskluzywnie, jak jeszcze to robi po prostu Sony, nie? Tam po prostu jest wszystko na pececie i, i na konsoli, więc jeżeli ktoś kupi peceta i ma silnego peceta, to już praktycznie nie musi kupować tego Xboxa, więc to jest taka różnica między PlayStation a tym, że tu jeszcze coś robią, głównie pod PlayStation. Chociaż już teraz coraz częściej jest to tylko tymczasowe, bo coraz więcej wychodzi też portów na peceta, jak choćby tam ten God of War, Days Gone i tak dalej, więc czasy się zmieniają. Ogólnie rzecz biorąc, mi to nie przeszkadza. Ważne jest, żeby każdy sobie znalazł swoją ulubioną platformę do grania i z niej mógł korzystać z przyjemnością. No ja trochę się zawiodłem w przypadku tej gry, no ale jest jak jest. Jeszcze kiedyś napiszę do twórców, czy w końcu zapytam się, czy się zdecydują w końcu na wydanie tych dodatków na konsolę, czy też za już zostawili to całkowicie i skupią się na części drugiej. Jeżeli robią część drugą, bardzo fajnie, z chęcią zagram, gdyż naprawdę jest to bardzo dobra gra. No i to byłoby wszystko z mojej strony, zaprezentowanie tej fizycznej, fizycznych edycji dotyczących tej gry. Dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki.